Dzień dobry, witam Państwa. Spokojne otwarcie na rynku głównej pary walutowej zmąciła informacja o obniżeniu ratingu Grecji przez agencję Fitch. Rating został obniżony z poziomu BA1 do poziomu B1 z perspektywą negatywną. Po tej informacji kurs euro-dolara zniżkował do poziomu 1,3970. Na parach złotowych od rana możemy obserwować wzrosty. Kurs USD PLN kształtuje się na poziomie 2,8530, a euro PLN na poziomie 3,9855. Wpływ na takie zachowanie par złotowych miała wypowiedź członkini RPP Elżbiety Chojny-Duch, która stwierdziła, że kolejne działania w sferze polityki pieniężnej nie są na razie potrzebne. Na dzisiaj przygotowano tylko dwie istotne publikacje makroekonomiczne. O godzinie 9 poznamy raport NBP na temat inflacji, a o godzinie 12:30 wystąpi szef Europejskiego Banku Centralnego Jean-Claude Trichet. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.